Cześć, witam się z Wami w Mikołajki. Słuchajcie, mówi się, że jest jeden dzień w życiu kobiety, kiedy wie, co się ubierze. Nieprawda, ja już dzisiaj wiedziałam, co się ubiorę. Założyłam dzisiaj taką koszulkę z Sinsaya, którą mam chyba sprzed roku. Zrobiłam makijaż, którego zdjęcie będzie na Instagramie. I mam, to zaraz Wam pokażę na drugiej chyba stronie. Chociaż może uda mi się teraz. Te skarpetki, które mogliście widzieć w haulu zakupowym z Chińczyka. Czekały, dobrze, że mi się przypomniało, że je mam. Więc otwieram dzisiaj czekoladkę szóstkę. Ciekawe, czy będzie coś, że Mikołaj. Niestety nie, jest to aniołek. Tego z Biedronki nie jem, ale otwieram, więc... A po co tu przyszedłeś? Tu jest prezencik. I jeszcze jeden z Tesco. Idź do końca, karmelku. Czapka. Jadę z mamą teraz do Kaufa, bo przede wszystkim chcę czekoladowego Mikołaja. Jak to w Mikołajki nie zjeść? <laughs> Się zalepiłam. Jak to w Mikołajki nie zjeść czekoladowego Mikołaja? Nie mam go w domu, więc będę musiała się zaopatrzyć. I chyba jeszcze jedne mm, opakowanie pie- pierniczków kupię. I może dziś lub jutro uda mi się je zrobić. A później bliżej świąt jeszcze jedne. Tak więc ja się na razie z Wami żegnam. Odezwę się do Was później. Mam tutaj jeszcze taką przypinkę. W Sinsayu rok temu z mamą kupiłam. Tutaj są jeszcze inne. Boże, zrobił mi się taki bałagan na biurku. Zawsze, gdy się maluję, to mi się tak dzieje. Po prostu ja teraz nie wiem, gdzie to jest. Takie przypinki na promce złapałyśmy z mamą rok temu. Więc wykorzystałam tego Mikołaja teraz.
O, już Karmelek wie, że idę. Musi iść do przedpokoju do końca. Dobra, więc ja się na razie z wami żegnam. Odezwę się do was później. Pa. Dobra, kochani, wróciłam ze sklepu, bo byłam właśnie w Kaufie. Mogę wam zrobić szybki food haul. Kupiłam drugie pierniczki. Mam nadzieję, że zrobimy je jutro już, bo dziś jest piętnasta, więc chyba dziś już nie. Yy, Mikołaja czekoladowego. I spróbuję go później, bo teraz chcę zjeść coś innego. Więc tutaj go postawię. Cheetosy o smaku mm, tostów serowych. Dwie, trzy bułki z ziarnami. Makaron. Takie muszelki. Bo wynalazłam gdzieś takie coś z pomidorków koktajlowych, taki e, sos do makaronu z, i z chili. E, wynalazłam takie coś, więc chcę to zjeść z tym makaronem. E, nie wiem, kiedy to zjem, ale zjem. E, jogurt truskawkowy ze zbożami. E, palmę, margarynę do właśnie tych pierniczków, bo jest potrzebna. E, zupki chińskie. Nie będę Wam pokazywać, bo to jest niezdrowe, ale wegetariańska. E, nigdy nie próbowałam z Vifona, bo lubię właśnie z Vifona. Leci mi wszystko. Ser żółty, jakieś tam wędliny. Yy, koperty, bo ostatnio bardzo potrzebowałam, bo robiłam dwa mini rozdania na yy, Instagramie, więc tam Was zapraszam, bo jeszcze się pojawi na pięćset followersów coś, więc potrzebowałam. Dwa gorące kubki rosoły, bo chcę sobie porównać. Yy, tutaj mam kartki świąteczne, które chcę wysłać yy, youtuberkom. Także o. I tu mam jeszcze kartkę z osiemnastką, bo jutro właśnie mam urodziny, osiemnaste swojej siostry ciotecznej, właściwie to od strony taty, więc chyba kuzynka tak się namówi w rodzinie. E, tu mam takie papryczki e, nadziewane serkiem pikantnym i duży, łagodny ketchup Kotlin. E, jutro właśnie chcę Wam nagrać filmik, e, chociaż jutro jest weekend, więc mam tą swoją taką szkołę, o której mówiłam e, na Instagramie, na transmisji na żywo. E, więc nie wiem, jak będzie jutro z nagrywaniem, natomiast właśnie jutro mam tą imprezę osiemnastkową, e, a chciałabym Wam jeszcze pokazać prezent, e, bo trochę, no nie jest to tak bardzo D I Y, jednak e, nie jest to taki kupiony prezent, e, że kupuję, idę i mam, więc może kogoś zainspiruję, więc chciałabym Wam go pokazać, więc tu jutro.
A tutaj mam e, rzeczy z piwnicy, przyniosłam, byłam właśnie dzisiaj z mamą w piwnicy. E, mam jeszcze dwa zestawy lampeczek z takiej dużej choinki, która była, ale w tym roku dużej choinki nie będzie, będzie tylko moja mała choinka, którą właśnie teraz tutaj znaleźliśmy. Bo bardzo ciężko będzie mi ją chyba... Yy, nie, dobra, całkiem spoko, tylko trzeba będzie ją naprostować mega dobrze, bo jest powyginana, wyginana. To jest taka naprawdę mała, e, tylko tutaj będzie sobie stała w tle taka o choineczka, wiem, uboga, ale dam dużo łańcuchów, więc myślę, że będzie dobrze wyglądała ona. Naprawdę jest mega uboga. Kilka ma na krzyż dosłownie tych takich, e, nie wiem, drutów, gałęzi. O. Więc w sumie to może ją ubiorę dziś, żeby już była, nie wiem. Jeszcze mamy do zrobienia tą choinkę D I Y, którą Wam kiedyś pokazywałam z Pepco w haulu zakupowym, więc o, proszę bardzo. Tak się prezentuje moja choinka nieubrana. A tu mam jeszcze mnóstwo po prostu niebieskich. Niebieski to jest jeden z moich ulubionych kolorów, więc mam mnóstwo niebieskich. <laughs> yy, mnóstwo niebieskich na łańcuchu. I jeszcze mam takie niebieskie koraliczki. Więc jakoś się pouzupełnia tą choinkę. I tutaj są trzy nóżki od niej. Tak więc ja idę teraz po prostu e, rozpakować te zakupy do kuchni i odezwę się do Was później. Wczoraj e, krótki był bardzo vlog, dosłownie cztery minuty. Mam nadzieję, że ten długi będzie Wam się lepiej oglądało i że tutaj pokazuję Wam ciekawsze rzeczy niż wczoraj. Dajcie mi znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej, żebym kontynuowała te vlogmasy. Dobra, no, na razie zmykam.
Dobra, słuchajcie, ja sobie zjadłam kanapkę, trochę tych papryczek. Odzywam się do Was, bo przypomniało mi się, że chciałam Wam pokazać moje dwie paletki, które dostałam właśnie na Mikołaja. Właściwie to ja je sobie wybrałam sama i zamawiałam internetowo, natomiast one są w ramach prezentu, więc e, są to dwie paletki z Makeup Revolution. Ich swatche pojawią się na Instagramie już na dniach. Nie chciałam dodawać wcześniej, ponieważ no szósty to szósty, jest to prezent mikołajkowy, więc dopiero wtedy e, Wam to pokażę. I pierwsza to jest ta Makeup Revolution Fundamental, tak ona się nazywa i prezentuje się całkiem fajnie, naprawdę. Tak jak mówię, bliżej będziecie mogli zobaczyć na Instagramie, na zdjęciu, na swatchach. I druga Makeup Revolution Foil Frenzy, to jest troszkę droższe, ponieważ to są cienie foliowe. I ja właśnie dzisiaj mam na oku ten pierwszy, pierwszy tutaj ten biały. Reszty jeszcze nie używałam, nie swatchowałam, więc też zapraszam Was po swatche yy, jakoś na dniach może yy, na Instagrama.
Pojawiło się dzisiaj zdjęcie z wczorajszym makijażem, który był bardzo podobny do tego, więc tam Was zapraszam bardzo serdecznie. No ja chyba się teraz wezmę za ubieranie tej choinki, ponieważ te łańcuchy mnie tutaj denerwują. Na razie leżą mi na łóżku tymczasowo, więc chyba ubiorę choinkę właśnie, która będzie stała tutaj i chyba ogarnę te światełka, bo nie do końca mi się to podoba, jak zasłania mi napis, więc coś tu muszę pozmieniać. Yy, więc yy, na razie kończę. A więc tak wygląda moja choinka. Trochę tutaj za duża bombka, chyba to muszę zmienić i powieszę ją tu. Nie wiem, czy to będzie dobrze. No, lepiej. Eee, w każdym bądź razie ja już będę miała z głowy, jest niebiesko-srebrna, taka po prostu zwykła choinka, więc niech będzie. Tam zdjęłam już te lampeczki, tutaj powiesiłam, jest ich więcej, trochę brzydko to wygląda, muszę to jeszcze ogarnąć, żeby było dobrze. No i tak się to prezentuje. Nie mam szpica, więc mam bombkę, która tak <laughs> wygląda, więc no. Tutaj e, zmieniłam lampeczki, wzięłam te białe i one się różnie zmieniają e, na tryby. Wolniej świecą, szybciej migają, e, no, przygaszają się i zaświecają mocniej. No i jeszcze muszę spróbować tego Mikołaja, słuchajcie. Mm.
No, taki jak mm, te czekoladki z kalendarza adwentowego. No ale w Mikołajki musiałam Mikołaja zjeść. Tak więc wszystko mam odhaczone na dzień dzisiejszy. Powiem Wam, że ja się chyba będę już z tego miejsca żegnać. Jest godzina... Nie chcę się pokazać. szesnasta dwadzieścia, ale już dzisiaj wszystko, co chciałam, Wam pokazałam. E, jutro rano muszę wstać, bo mam właśnie tą szkołę. E, dzisiaj będę jeszcze e, olejowała włosy, wcierała wcierkę. E, o osiemnastej dwadzieścia będę oglądała dwa odcinki Brzyduli, później wyjdę z psem. I nic ciekawego już w sumie się dzisiaj działo nie będzie, więc mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak. Podzielcie się w komentarzu, czy odwiedził Was dzisiaj Mikołaj, czy nie. Ja miałam swojego osobistego Mikołaja, który był mój pies. Także <laughs> nie no, yy, zrobiłam z nim sobie takie zdjęcie. On miał taką małą czapeczkę yy, Mikołaja. Ja miałam właśnie tą koszulkę, taki makijaż i właśnie to tło w gwiazdki. Yy, więc zdjęcie wyszło fajne. Tutaj może Wam wstawię. Yy, zapraszam Was właśnie na Instagrama beauty kropka strefa. Zmontuję tego raz tego vloga i, i wstawię go jeszcze dzisiaj wieczorem. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie. Widzimy się już jutro.